Jesteśmy ku końcowi roku, bitcoin miał być przecież po milion dolarów, no a pod choinką mamy co? Od kiedy Trump objął urząd, bitcoin spadł osiemnaście procent. Ale to jednak nic względem tego, że Solana spadła o ponad połowę, Pepe minus siedemdziesiąt osiem procent. Trump minus osiemdziesiąt dwa procent. Jego własny memecoin zleciał niemalże do zera. I wygląda na to, że najlepszym w sygnalizowaniu pozycji krótkich, czyli na shorty, okazał się być sam Eric Trump, który za każdym razem, kiedy mówił nam kupujcie dipy, buy the dips, buy the dips, za każdym razem po tym jego niesamowitym sygnale wszystko zaczęło spadać. Wielu z nas jest oczywiście po prostu wściekłych, ale zanim w panice sprzedacie wszystko, posłuchajcie uważnie, bo to nie jest przypadek. To może być zaplanowana gra, a my musimy wiedzieć, jak w nią zagrać. Odpowiedź może być brutalna. Ta gra to po prostu gra pod dolara, bo Trump nie gra pod nasze portfele. Pamiętacie Crypto Clarity Act? To miała być ustawa, która miała dać jasność jeszcze w tym roku, ale utknęła. I to nie jest błąd systemu. To może być po prostu działanie celowe. Opóźnianie w regulacjach przez wielu może być widziane jako strategia, bo nas to frustruje, ale instytucje mają czas na ciche zajmowanie pozycji. Rodzina Trumpa jest głęboko zaangażowana w krypto, ale nie w to zdecentralizowane, o którym marzymy. Ich projekt World Liberty Financial oraz stablecoin U S D jeden rosną w siłę. Ale dlaczego? Bo planem Trumpa nie jest wolność finansowa dla nas, ale utrzymanie dominacji dolara poprzez cyfrowe szyny. Oczywiście, jeżeli nie zgadzacie się z tą opinią, no to dajcie znać. To są tylko pewnego rodzaju moje obserwacje, możliwe, że, że nie są zasadne, ale spójrzcie na to. U S D jeden, czyli ten stablecoin powiązany z rodziną Trumpa, już teraz ma ponad trzy miliardy kapitalizacji, w zaledwie <laughs> jeden dzień wystrzelił o ponad sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Zobaczcie ten dodruk. Skala jest niebywała. Dodatkowo pokryło się to z promocją na Binance. To jest tak naprawdę nowe zjawisko. Krypto stają się infrastrukturą dla państwa i niestety póki co regulacje sprzyjają tym, którzy mają kapitał i prawników, a nie małym projektom. I może to jest właśnie powód, dla którego rynek stoi, bo czeka, aż giganci w końcu skończą zakupy. No dobrze, ponarzekaliśmy, ale zauważcie, że Financial Times zauważa naprawdę dużo byczych informacji. Mijający rok to absolutny rekord fuzji i przejęć. dwieście sześćdziesiąt siedem transakcji na łączną sumę osiem przecinek sześć miliardów dolarów. To prawie cztery razy więcej niż w ubiegłym roku. Giganci nie uciekają z rynku, oni właśnie go przejmują.
Coinbase dokonuje największego przejęcia w historii branży, kupując giełdę opcji Deribit za rekordowe trzy miliardy. Kraken wykłada półtora miliarda na platformę NinjaTrader, a nasz ukochany Ripple przejmuje brokera Hidden Road za miliard dwieście pięćdziesiąt milionów. Jeśli to Was nie przekonuje, to spójrzmy na rynek debiutów giełdowych. W tym roku firmy krypto zebrały z rynku publicznego kosmiczne czternaście i pół miliarda dolarów. Wiecie, ile zebrały rok temu? trzysta milionów. To jest po prostu przepaść. Rozumiemy to w sposób taki, że smart money wcale się nie boją spadków. Prawnicy i fundusze wiedzą, że polityka Trumpa, mimo obecnego dzisiaj chaosu, ostatecznie zmusi tradycyjne finanse do wejścia w ten sektor, by zachować zgodność z nowymi, wchodzącymi niedługo przepisami. Gdzie więc szukać okazji, gdy bitcoin stoi w miejscu? Historia pokazuje, że gdy król konsoliduje, to właśnie warstwy drugie zaczynają błyszczeć. I tu możemy przeczytać na Business Insider, że kryptowaluty Layer dwa zdominować mogą nadchodzący rok. Skoro instytucje chcą bezpieczeństwa bitcoina, ale szybkości, na przykład Solany, to rozwiązania łączące te dwa światy mogą być czarnym koniem nadchodzącego roku. Przykładem, o którym jest wciąż coraz głośniej, jest Bitcoin Hyper. Zobaczcie, sto pięćdziesiąt dwie osoby kupiły tego tokena w ostatniej dobie. Dobijają trzydzieści milionów dolarów zebranych w przedsprzedaży. Bo zamiast tworzyć kolejny osobny ekosystem, budują na Bitcoinie, używając już działającej Solana Virtual Machine, która udostępnia szybkie transakcje. A więc jeżeli interesuje Was ta I C O, przedsprzedaż, jesteście ciekawi, to po prostu linka znajdziecie w opisie filmu i sprawdźcie ten projekt, póki nie jest za późno. A kolejny wzrost ceny tego tokena jest już za jeden dzień i dwie godziny. A więc podsumowując, Trump rozczarował krótkoterminowo, ale długoterminowe fundamenty pod masową adopcję, nawet jeśli sterowaną przez państwo, są wylewane właśnie teraz. Nie dajmy się wyleszczyć tuż przed momentem, gdy regulacyjna mgła może wreszcie opaść. Oczywiście to nie jest porada finansowa, jeśli macie jakąkolwiek inną opinię, jakąkolwiek inną perspektywę, to chętnie ją poznam, także piszcie komentarze i z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia.